Przepraszam to puste i bezwartościowe słowo, jeśli nie idzie za nim naprawa wyrządzonej krzywdy i zmiana zachowania. Jeżeli stłukę komuś kubek ze swojej nieostrożności, to nie tylko przepraszam za to, że stłukłam ten kubek, ale też obiecuję, że następnym razem będę bardziej uważna oraz odkupuję ten kubek w miarę możliwości. A jeśli nie da się odkupić tego kubka, to na przykład daję bon do Homely i mówię, żeby kupiła sobie ta osoba taki, jaki jej się spodoba, no bo tamtych już nie ma. I nie mówię: ojej, to tylko kubek, nie przesadzaj, nie rób dramy. Nie, uznaję to, że ten kubek mógł być dla kogoś ważny. I to nie jest o kubkach. To jest o relacjach, o nie tylko romantycznych, ale też z przyjaciółmi. Jak ktoś się cały czas spóźnia i przeprasza za to, ale nie poprawia swojego zachowania, to on wcale nie przeprasza. On mówi to przepraszam na odpierdol. Izrael teraz przypadkiem zbombardował katolicki kościół, drugi raz ten sam. I powiedzieli przepraszam pod naciskiem opinii publicznej. Ale to przepraszam jest bezwartościowe, bo oni nadal będą bombardować ludzi i jakoś nikt tam nie zasuwa skielnią, zaprawą murarską i cegłami, żeby odbudować to, co zniszczyli. Ich przepraszam jest gówno warte, tak samo jak gówno warte było przepraszam twojego byłego, który obiecywał ci, że więcej tak nie będzie, po czym robił to znowu. Przepraszam ma sens tylko wtedy, kiedy idą za nim konkretne czyny.